Cieszę się przede wszystkim, że zaczęliśmy tutaj trenować, że mamy fajne warunki. Powoli wchodzimy, wchodzimy w ten mikrocykl od wczoraj, także jestem zadowolony, jak to na razie wygląda. Ogarnęliśmy tam niektóre rzeczy w szatni i, i takie wewnętrzne jakieś rzeczy, żebyśmy mogli normalnie pracować na przyszłość. Zawsze jak, jest, jak się zaczyna ten okres przygotowawczy, pomimo tego, że każdy trenował, biegał, robił coś na siłowni, to wszystko jest inaczej niż trening z drużyną, także na pewno, że, że czujemy już jakieś tam zakwasy, trochę nogi bolą, ciężkie są, ale to jest taki okres, gdzie to jest całkiem normalne.
Będziemy mieli sporo treningów, przygotowujemy się do sezonu i to ten okres jest po to po, po prostu, żeby wyselekcjonować tą najlepszą grupę, ewentualnie kogoś dołączyć, ewentualnie kogoś wypożyczyć i, i, i przede wszystkim ten okres taki pierwszych dwóch tygodni, no to też jest taka dosyć mocna, ciężka praca.
Każdy potrzebuje trochę czasu, żeby się przyzwyczaić na, na, na warunki, na szatni, na to wszystko. Jest sporo nowych zawodników, sporo testowanych, sporo młodych zawodników, także e, staram się przede wszystkim, jeżeli jest potrzebna jakaś pomoc w szatni, w klubie, zawsze mają zielone światło, że mogą, mogą zapytać, ja tutaj jestem, żeby im pomóc przede wszystkim, a ich rola jest pokazać się jak z najlepiej strony na, na, w treningu.
Zacznę od takich, takiej negatywnej rzeczy, że, że niestety nam jeden sparring partner odpadł, bo mieliśmy grać z Podbeskidziem, natomiast no my mamy czterystu zawodników w Podbeskidzie, jakby tutaj powiedziało, że, że nie ma jak składu sklecić i, i niestety odwołali ten, ten mecz kontrolny, także to nie planowaliśmy tego, szkoda. Natomiast w czwartek gramy pierwsze spotkanie kontrolne, natomiast to będzie spotkanie tylko dla zawodników testowanych. Raczej nie zagra żaden zawodnik z naszego tutaj, z naszej kadry, może ewentualnie ci, co gdzieś byli kontuzjowani, którym brakuje gry, ale to będę, będzie przede wszystkim taki test mecz dla tych zawodników, którzy chcą się dostać, no bo trening treningiem, ale najważniejsze, żeby tych zawodników ocenić no, na podstawie gry, na podstawie przeciwnika i meczu. Potem y, można powiedzieć, że trenujemy dwufazowo, czyli dwa razy dziennie. Y, Wyjeżdżamy też na obóz y, do Busko-Zdroju, Zdro, Zdroju, <laughs> tam gdzie w tamtym roku. Y, Też taki pięciodniowy, pięciodniowe zgrupowanie. Przed obozem mamy jeszcze mecz kontrolny z Termaliką Nieciecza. Y, Tam też jeszcze szukamy spa-, y, jakiś sparring partnera po prostu, żeby zagrać y, na zgrupowaniu. No jak wracamy, to zostaje nam praktycznie półtora tygodnia do ligi i pierwszy mecz gramy z Miedzią Legnica, no, która, która, która też wydaje mi się, że będzie mocnym zespołem, bo tak patrząc na transfery, to, to, to na pewno bardzo fajnie tam gdzieś na rynku w tej chwili działa.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.